Do was po raz witam serdecznie, widzowie. Dziś podjęłam decyzję, że e, te paczki będą możecie przesyłać na Porębę Górną. To jest Poręba Górna trzydzieści sześć. Kod, po, kod pocztowy trzydzieści cztery siedemset trzydzieści. Zapraszam do wysyłania paczek do dwunastego maja. Moje urodziny będą jedenastego maja. Msza osiemnasta, a potem ja, póki co, mała impreza. Zapraszam serdecznie. Plus tego e, dziękuję wszystkim widzom, dziękuję wszystkim tiktokerom, dziękuję wszystkim z osobna, kto się przyczynił do wszystkiego. Y, niestety moja choroba postępuje i bardzo się źle czuję, ale y, obiecałam wam, że ten i y, będę no na razie z wami, także wielkie dzięki i Boże, i pozdro, pa! Chyba tak.